Cześć, witam Was bardzo wszystkich serdecznie, z tej strony Nevcio i dzisiaj Was zapraszam na kolejny filmik z serii e, unboxingu, pseudo-recenzji. Także dzisiaj na warsztat bierzemy drona z firmy D J I, e, wersja Mini dwa, wersja rozszerzona combo. Mm, także no, nie przedłużajmy, lecimy z koksem. Moi drodzy, dosłownie przed chwilą dostałem paczuszkę. O, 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 obdarłem ją, że tak powiem, z takiej foliki. Jeżeli chodzi o jakość pudełeczek, pudełeczka właściwie i, i spakowania, bardzo fajnie, nie mam się tu do czego przyczepić. Jedna taka ciekawostka rzecz jest taka, że e, taka mi pudełka jeszcze nie otwierałem, tak? E, w sensie chodzi o to, że tutaj to jakby na górę tego pudełeczka e, dokleili oczywiście folice, e, no książeczkę, tak? Tu oczywiście wiadomo, to jest e, instrukcja obsługi po wersji polskiej. I podejrzewam, że w środku instrukcji w języku polskim chyba nie znajdziemy. Czyli taki ładny akcent, tak, że jednak nie jesteśmy jakimś tam wysypiskiem Europy ciągle, ale jednak co po niektóre firmy jednak widzą w nas, nie wiem, jakiś potencjał sprzedażowo-zakupowy. Także dodali tu. Także bardzo fajnie. Także co, moi drodzy, no pudełko, jak pudełeczko białe, matowe. Tutaj nie ma się do czego e, przyczepić, tak jak już mi mówiłem. Całego pudełeczka Wam nie będę pokazywał, bo tam z jednej strony są pewne jakieś numerki. Nie wiem, czy to w internet można puścić, czy nie. Także, także, no nic, no otwieramy, tak, pudełeczko, torba. Wyciągamy ją sobie. Wstawiam torbę, tu w pudełku patrzę, nie ma nic już ciekawego. Co Wam ewentualnie jeszcze z pudełeczka mogę luknąć, jakby ktoś chciał zobaczyć, to tu myślę, że nie ma żadnych jakichś tam rzeczy, co jak, czyli no ogólnie opis, tak, waga, jakieś tam różne technologie, levele i tak dalej, jakby komuś gdzieś na stronce brakowało. No i tu mamy wersję combo, tu logo D J I i tu to jakby D J I Mini dwa. Także tyle, jeżeli chodzi o pudełeczko, moi drodzy. I wszystko jest, przychodzi nam ładnie zapakowane w torbę. Jeżeli chodzi o tą torbę, ja sobie, dajcie mi chwilę, ja sobie, ja się, że tak powiem, i troszkę przyjrzę. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, myślę, że ja tu się nie mam co przyczepić. Tu odrywamy jakąś meteczkę. Zobaczmy, co tu jest w tej meteczce ciekawego. Jakieś chińskie znaczki jak zwykle, coś po angielsku jest. Aha, to jest meteczka do samej torby, że tam ekologiczna skóra, bla bla bla. Mm, jeżeli chodzi o przeszycia, mm, no, mam nadzieję, że widać wszystko.
No nie, no nie mam się tu do czego przyczepić, nie ma żadnych jakichś, nie wiem, klejów, nie klejów, jakichś wystających niteczek. Wszystko tu raczej jest bardzo fajne, jakościowo też bardzo fajnie. To sobie urwiemy, ściągniemy. Hops. Ale tu zwykły papierek, to ściągający. No jeżeli chodzi o paseczek, dosyć szeroki, więc spokojnie na ramię można sobie zarzucić, raczej nie będzie się wrzynał. Zresztą to jest leciutkie, więc waga leciutka, paseczek dosyć leciutki. Jak widzicie, on jest dosyć długi, także tu naprawdę można nawet dwumetrowiec, podejrzewam, że się odnajdzie w przystosowaniu długości tego paseczka. Także spoko, bardzo fajnie. Tu jeżeli chodzi o te rzeczy tu, to są takie aluminiowo-metalowe rzeczy, dosyć wytrzymałe, także też tu raczej nie będzie z tym żadnego większego problemu. Przeszycia sprawdzone. Tu logo D J I. A, takiej średniej jakości. Podejrzewam, że jak pojedziecie gdzieś nad morze czy coś, chlapniecie raz, drugi, trzeci, wysoka temperatura, sól, to ten znaczek podejrzewam, że może się zmyć, ale cała reszta jak, ma, jak najbardziej jest, jest w porządku. Sprawdźmy sobie tutaj, co byśmy sobie tu mogli sprawdzić. Tutaj mamy dwa i tu mamy trzy. No to sprawdźmy ten, co w tym jest. Chociaż nie, nie sprawdzę tego teraz. Hmm, dobra, jeżeli chodzi o, o zamek, bardzo fajny akcent, wytłoczka D J I, także bardzo fajnie. Zamek, znaczy jakość tego zamka też bardzo mocne aluminium, nie zwykłe jakieś aluminium, tylko takie wzmocnione. Także zamki też raczej nam długo posłużą, nie będzie z tym raczej większego problemu. Eee, o, tu jak zauważycie, tutaj jest tak jakby taka nakładka, w sensie z takiej gumy, czy nie wiem jak to nazwać, która jak widzicie, jak się ją zapnie, to jest dosyć szczelnie, szczelnie, yy, szczelna. <laughs> E, więc raczej jeżeli chodzi o jakieś zachlapania, czy nawet jak nam wpadnie całe to do wody, to jak szybko to wyciągniemy, to naszemu sprzętowi raczej się nic nie stanie. Tu jakaś karteczka, accessories inside. E, no i co, no i co, moi drodzy, no dronik. Dronik ładnie spakowany. To za chwilę. Co my tu mamy dalej? Tu mamy ładnie spakowany pilocik, to za chwilę. Tu mamy co? Papierologia i jakieś, o przepraszam, papierologia i jakieś akcesoria dodatkowe. Mm.
Żelowa tatata. Żelowe kulki pochłaniające ciecz. Tu mamy jakiś schowek na jakieś nasze bajery ewentualnie jeszcze. Tu wszystko ładnie pooddzielane. Tutaj jest taki rzepik. Także bardzo fajnie. O, tu wyłożona jeszcze taka gąbeczka. Także też bardzo, no, no, no czuję się bezpiecznie ten dronik. Na pewno mu raczej nic nie będzie. Także fajnie. To mam zbliżenie jeszcze takie dam poglądowe. Jakościowo wykończenie środka też na bardzo wysokim poziomie. Ja się tu raczej nie mam do czego przyczepić. Tu jedna, jeden sznurek jakiś wystaje, no ale trudno. Ogólnie cała reszta spoko. I jeżeli się przyjrzycie, o teraz to widać, to cała w środku ta wytłoczka jest właśnie taka w takich diamentach, takich <clears throat> trójkątach. Tak samo jak na przykład o tutaj, e, no ta tutaj faktura z zewnątrz też. Także moi drodzy, no, no naprawdę bardzo dobre wykonanie tej, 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 tej torby. Myślę, że płacąc te trzy kafle za to, no ja tu nie jestem zawiedziony w, na, no, no nie jestem, nie ma, nie ma to tamto. Co my tu mamy? Skrzydełka w drugiej tej, drugie skrzydełka, trzecie skrzydełka, śrubokręcik, tu mamy gałki zapasowe do joysticka i to by było tyle. Tu byśmy mieli tyle i tu jeszcze jest jedna z przodu kieszonka. Nie wiem, co tam jest. Czy coś w ogóle jest, ale jest. Trochę inaczej wykończona, bez tych diamencików. Nie wiem, czy to będzie widać, ale też jakościowo bardzo fajnie. Tu w niej nic już nie było. Także tu jeszcze Wam środek raz pokażę. Także tu mamy w środku jedną kieszoneczkę, tu mamy wszystko fajnie poogarniane. Dobrze, dobrze moi drodzy, to od czego to zacznę? To może od joysticka, tak? Wyciągamy z joysticka. Fajna ta fakturka, ta folijka, tak jak w Xiaomi. Ten sam typ produktu foliowego. Folijka ściągnięta. Sprawdzę, czy tu jakichś numerów dziwnych nie ma. Nie ma, także dobra. No i co, moi drodzy, no pilot, pilot jak pilot. No nie jest za ciężki, ale też nie jest, na, nie jest za lekki, więc tandetą nie wieje. Tutaj oczywiście gałeczki Przy... Oj, włączyłem niepotrzebnie, zaraz mi się dron odpali, ty. Tu oczywiście mamy tak jakby, tak jakby z taką jakby kontrolką. Tu mamy tak jakby normal, tryb sport, czyli po prostu no im bardziej w tą stronę lecimy, tym większą swobodę mamy naszym dronem. O, może tak to w skrócie podsumujmy. Tu chyba po przycisk powrotu i czegoś tam, tu włącznik, wyłącznik, tu do przełączania się coś. Oglądałem mnóstwo filmików na temat tego drona i ogólnie wszystkich dronów i wybrałem właśnie tego drona. Tu do zmiany kamery czy czegoś tam. Tutaj coś jest? Nie, tu nie ma nic. Poza oczywiście tu jakimś, nie wiem, zoomem, czymś. Tu włączanie, nagrywanie. Tutaj pewnie zoom. Hmm, ładnie wytłoczone logo. Tutaj pod spodem oczywiście wejście na, do ładowania. I, I z tego, co na jednym filmiku tam słyszałem, czy dwóch, to to ma tak jakby sobie swój własny wbudowany akumulator i ewentualnie, no już wiadomo, tu się nim ładuje i ewentualnie może nam posłużyć jako powerbank. Więc jeżeli w telefonie, bo telefon montujemy sobie tu, będzie miał za mało baterii, to ewentualnie możemy go podładować tym wejściem tutaj również. Także tu mam gałeczki. Zaraz sobie wyciągniemy. Siedzą w miarę spoko. Nie mam się tu, co tu doczepić. Tam jakaś śrubka jest. Także sobie wkręcamy jeden. Ok, wkręcone. Bardzo fajny przeskok. Na razie nie mam się tu do czego to przyczepić. Czyli dam wam ostrość, jak ten joystick wygląda. Jest taki fajny, chropowaty. Także nawet jak będziecie mieć spocone ręce czy coś, bo będzie ciepło gdzieś na jakimś Zanzibarku czy coś, no to, no to spoko. Wkręcamy drugi. Jeszcze pogląd. Także spoko. No, pilocik naprawdę first class, nie? No nie mam się tu co przyczepić. Tu jeszcze nie wiem, co prawda, jak to się ten telefon montuje. Ała, aż skórkę zdarłem. Hmm. Kurde, nie pamiętam, jak to się montowało. O, jest, dobra, mam. Czyli tu wyciągamy. Delikatnie, nic na siłę. Dociągamy. Tyle wychodzi normalnie, bez niczego. A później już jest, że tak powiem, na sprężynie. I dociskamy. No dociskamy. No nie mam drugiego telefonu, bo telefonem nagrywam. Ale musicie mi nawi- no, myślę, że Sześciocalowy telefon na spokojnie tu wejdzie. Czekajcie, ja sobie go przyłożę tu do góry. Ha, pewnie. Sześciocalowy na spokojnie, powyżej też. Do siedmiu cali? Czekajcie, jest tak na oko to walne. No, nie wiem, czy nawet są siedmiocalowe, ale jest na pewno sześć, sześć, siedem cali telefony na pewno takie są. Bez problemu one tu sobie wejdą. Także tak to, tak to, moi drodzy, wygląda, jeżeli chodzi o kwestię pilota. Także tyle. Odkładamy w pilotka. To myśmy mieli jedną rzecz. Tu oczywiście mamy zapasowe śmigła raz, zapasowe śmigła dwa, zapasowe śmigiełka trzy. Eee, śrubokręcik. Nie wiem, otwierasz? No, otworzę wam. Eee, chodź, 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 chodź. Także śrubokręcik tak wygląda. Plastik. Mały krzyżakowy. Nic, nic specjalnego. Wsadzamy go z powrotem. Hmm. Pyk. Zapasowe jeszcze te mm, rączki do joysticka. Też bardzo fajnie, że są. Jakby się coś tam urwało, skrzywiło, zgubiło, to to są. Yy, czekajcie, no tu mam następne pudełeczko z jakimiś akcesoriami. Także już sobie tu patrzymy, co jest. Hmm. No i moi drodzy, co my tu mamy? Ładowareczkę D J I. Yy, co my tu mamy? Eee, brr, no nic ciekawego. No made in China na ładowareczka D J I. Tak to wygląda. Tu mamy jakieś kabelki U S B do ładowania, nie wiem, telefon, a pilot. Tak jak Wam wcześniej pokazałem, że jest taka możliwość, gdyż pełni rolę właśnie powerbanka. Chodź tu. Tu mamy, podejrzewam, że do ładowarki U S B, bez oplotu kabel, no ale jest. Tutaj mamy drugi kabelek. W razie W podejrzewam, nie, czekajcie, tu mamy, o widzicie, źle. Czyli tak jak mówiłem, w pełni rolę powerbanka, tak? No i tu macie to jakby, jakby ktoś miał starszy telefon z tym starym U S B, no a tu z tą nowszą kaczuszką. Także bardzo fajnie pomyśleli, że ktoś może mieć starszy telefon z innym wejściem. Bardzo fajnie. Co tu dalej mamy? I tu jeżeli chodzi o pudełeczko jedno, to by było tyle. A tu, moi drodzy, mamy... Już otwieramy, już się za to zabieramy.
Moi drodzy, jakby to powiedzieć, no pozostałe dwie baterie. Tu mamy takiego huba. Huba. O, tu jest, właśnie tego szukałem, bo szukałem, gdzie się to ładuje. Tu oczywiście nic ciekawego. Od góry wchodzą trzy baterie. Włącznik, podejrzewam wyłącznik, ładowanie przez zwykłe U S B i przez to inne U S B. Nie, zaraz, czekajcie, bo teraz ja się już zgubiłem. Czekaj, to wchodzi tu. Aha, czyli ewentualnie to też może posłużyć jako powerbank, że w sensie tu wkładacie tak jakby to, tak, z drugiej strony telefon, a ładowanie ogólnie tych wchodzi tą stroną. Także mamy trzy T. Tu mamy taki dzyndzelek, przyciskamy go bodajże, bo tutaj chyba jest blokada, dokładnie. Także no, o, wyciągamy jedną baterię. Tak ona się prezentuje. Tu Wam dam trochę zbliżenie, jakby ktoś chciał sobie coś poczytać. No i tak to wygląda, no co mogę Wam powiedzieć. No jakościowo tutaj ten plastik jest taki średni chyba. No ale widocznie taki musi być, no co mam powiedzieć. No tu mamy ząbki do ładowania. Tutaj od dołu są T T, to wszystko tu wchodzi ładnie. Pyk. I się ładnie ładuje w takiej stacji, w takim hubie na wszystkie trzy. No i co, moi drodzy, został nam dron. Ja sobie tu zobaczę, że na tym dronie gdzieś nie ma jakichś ważnych rzeczy, ale nie widzę. Przynajmniej na teraz. Także dron, no malutki, moi drodzy. To jest, nie wiem, tu ten nóż mój kiedyś na odcinku pokazywałem, no, no mały koziczek, tak? No i zobaczcie, jakie to jest małe. No to, to jest maleństwo, tak? Maleństwo leciutkie. Ja go tutaj oczywiście mamy taką gąbeczkę, żeby go spiąć ładnie. Tutaj jeszcze są takie te, ale to zaraz to pozrywamy. A dobra, no to co? No to gąbeczkę ściągnę. Znaczy taki klipsik. Bardzo fajnej jakości to jest, naprawdę spoko. Nie mam tu coś do tego przyczepić. Aha. Mhm. Tu ściągamy. Co my tu mamy dalej? Okej, tu nic ciekawego. No i co dalej? No ściągamy to jakoś, momencik, żebym ja nie chciał tu coś uszkodzić. Dajcie chwilę. Tu ściągamy. Jezus Mario.
Ja pierdzielę, zawału tu można dostać, nie? No i czemu to się nie chce otworzyć? Okej. Tu o, fajnie odskoczyło. Tu odskoczyło. Aha, a to w drugą stronę, czyli to tak się otwiera. No i okej. No i tak to się prezentuje. Okej, okej. No maleństwo, maleństwo. Także spoko. Eee, dobra, chwila takiej małej przerwy. Eee, z takich e, rzeczy, ciekawostek. No, przejrzałem praktycznie, no oczywiście był jakiś przedział cenowy, jeżeli chodzi o, o, o drony. Jeżeli chodzi o jakieś tam funkcjonalności, plusy, minusy, to dla takiego nawet nie laika, tylko taki pierwszy w miarę fajny dron, który ma dobrą jakość, naprawdę dobrą jakość, że i za dziesięć lat gdzieś tam te ujęcia z tego drony, no, no nie będzie wstydu, tak? Tak to ujmijmy. Naprawdę jest w stanie nagrać super, super ujęcia z tego, co, co patrzyłem na internetach, na opiniach. Także no, no, i, no nie ma innego na rynku. O, może tak, w tym przedziale cenowym za te wszystkie plusy, które ma, czyli jeden z największych plusów to to, że jego waga jest poniżej tych wszystkich absurdalnych według mnie przepisów e, unijnych odnośnie właśnie tam lotnictwa, coś tam bla bla bla, że im cięższy dron, tym potrzebujesz mieć jakiegoś pilota i tak dalej. <laughs> Zrobionego pilota na drona, to już w ogóle wiecie, no, to jakbyś w wojsku był, no i musi, no to ja tam rozumiem, no to tam dron potrafi ci rakietką walnąć, tak, ale ten dron, no to czy ciut większe drony od tego, no to już no bez przesady, tak. Więc tu jest naprawdę duży plus, że podróżując z tym dronem, tak, no raczej się nikt do tego nie przyczepi, bo właśnie ma poniżej dwieście czterdzieści dziewięć tam gramów, dwieście pięćdziesiąt gramów, yy, także spoko. Czyli jest to traktowane tak jakby w cudzysłowie jako zabawka, jako po prostu gadżet, a nie jako, jako dron dron. Także to jest bardzo duży plus. No i na rynku teoretycznie z takimi, z taką jakością zdjęć, no to, no to nie ma. No ja, ja nie znalazłem, nie? Jeszcze w jakiejś rozsądnej cenie. Także to jest duży plus. Drugi plus to, że on jest cichy. Jest to jeden z cichszych dronów, jakie ogólnie są na rynku. Więc to też duży plus. No i ogólnie robi fajne ujęcia, tak? Fajna torba, no jak widzicie, no wszystkie, cały ten zestaw, no on kosztował niecałe tam trzy, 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 trzy tysiące, tam chyba dwa tysiące dziewięćset czy dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt, coś koło tego. Także za te pieniądze na chwilę obecną według mnie, po moim researchu przynajmniej, no, no nie ma nic fajniejszego, nie? Znaczy inaczej, może by było, ale tak jak mówię, to już by były na przykład cień, cień, cięższe, cięższe drony i w tym momencie na przykład jakbym gdzieś poleciał, to mógłbym na przykład jakiś mandat dostać, nie? A, a być na wakacjach, chcąc zrobić jakieś fajne ujęcie i oglądać się za plecy, że tak powiem, albo <laughs> wysłać kogoś na, na czaty, żeby czatował, czy czasem gdzieś jakaś policja nie idzie i żeby zaraz wam po prostu mandat wlepi, no to, no to przecież to nie o to chodzi, tak? Więc mały, cichy dron, e, że tak powiem, legalny na całej kuli ziemskiej, e, z fajnym zestawem, z fajną torbą, leciutki, można to po prostu zabrać zawsze ze sobą, pod rękę dosłownie. E, no to, no to według mnie jest to jeden z lepszych, z lepszych zestawów. Mm, albo inaczej, no nie ma żadnej konkurencji na chwilę obecną. Ja sobie tu jeszcze wezmę tego drona, no nie wiem, pokażę wam go jeszcze od dołu, ale no trochę filmików na internecie już jest, także tu nie ma za bardzo już co pokazywać. Także no tak ten dron po prostu się prezentuje. Tu tą szybkę tą z przodu oczywiście można sobie ściągnąć, no jest takie może bardziej na takie deszczowe dni czy coś. Eee, no i co, no dronik jak dronik, no myślę, że zajebista sprawa, zajebista zabawka. O, tutaj jest nawet pokazane, że ultra light dwieście czterdzieści dziewięć gramów, nie wiem, czy to jest z baterią, czy bez, ale ogólnie no to jest le-, leciutkie, to jest leciutkie, bardzo leciutkie, ale jakość wykonania, no myślę, że jest w porządku, nie mam się tu raczej co do czego przyczepić. No i tyle, moi drodzy, no, no nie mam co tu więcej jeszcze powiedzieć, to jest tak, jak mówię, na moja pseudo recenzja. Tu jeszcze sprawdzimy, co jest w tej, w tej koszuleczce. Ja sobie tu noża użyję. Chodź tu, okej, poszło, ale pewnie jakaś, no dokładnie. Co my tu mamy? Quick Start Guide. O, i widzicie, i tak jak mówiłem na początku, tu jest instrukcja, ale w języku angielskim. Tu jeszcze jakieś messenger, Q R y i karta gwarancyjna. Także widzicie, bardzo fajnie, że dali nam w języku polskim instrukcję, dołożyli bardzo fajnie. No, szanują klienta. No, no nie ma, nie ma, nie ma co się przyczepić. No, także tyle. Jeżeli ktoś by miał jakieś pytania odnośnie tego drona, jak się sprawuje, czy udało mi się go w ogóle odpalić, no to zapraszam do sekcji komentarzy.
Na chwilę obecną z tego unboxingu ja naprawdę, no, zajebista zabawka, no kurde, trochę kosztowała, nie powiem, że nie, ale też nie za dużo. No jeszcze takich ciekawostek to no, euro ostatnio trochę podskoczyło, plus inflacja i parę innych takich jeszcze szczególików, to mimo tego ten dron, znaczy te drony z tej firmy może tak, yy, dobrze się trzymają cenowo, bo są po niektóre zespoły na przykład elektroniczne podskoczyły o dwadzieścia, o dwadzieścia pięć procent yy, swojej bazowej ceny, co jest naprawdę dużo, a tu ten dron no, stówkę podskoczył. Tak, no różnie strony pokazują i też, też wiadomo, że tam różnie to tam bywa z tymi cenami, ale ogólnie, ogólnie jak tak popatrzyłem po historii, no to, no to on nie wskoczył dużo. To może być stówka, stówka różnicy, no to stówka różnicy przy trzech tysiącach złotych prawie, no to, no to to nie jest dwadzieścia pięć procent, tak? Czy dwadzieścia nawet procent, czy piętnaście procent, więc, czy nawet dziesięć procent, więc pięć procent gdzieś tam wahania to zawsze jest gdzieś w normie i to jest bardzo fajnie. Także no nie ma, nie ma nic innego na rynku teraz. Tak jak mówię, z, z tymi wszystkimi plusami po moim całym researchu, także, także tyle, moi drodzy, no. I tyle. Jak coś, to zapraszam do sekcji komentarzy, to już mówiłem. No i tyle. Dzięki śliczne za uwagę. Ja lecę się, że tak powiem, dalej tutaj zabawiać <laughs> z tym dronem i, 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 i tyle, moi drodzy. Życzę Wam miłego dzionka bądź wieczorku, w zależności od tego, kto kiedy to ogląda. No i co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye.